Cześć, Zakopane, a tak naprawdę okolice Zakopanego, blisko, blisko, blisko Zakopanego, natomiast tutaj z tyłu, tak jak widzisz, góry. Co tutaj robię, co to będę robił dla Ciebie? Mianowicie przyjechałem tutaj po to, że to jest takie miejsce, gdzie zawsze jeżeli chcę coś przyspieszyć, zawsze jeżeli chcę mieć jakąś inspirację do czegoś, chcę pewne rzeczy usprawnić, ulepszyć jeszcze, tak, to właśnie tutaj jest to dla mnie takie super fajne miejsce. Już sobie znalazłem miejscówkę do pracy dla Ciebie tutaj, gdzie będę pracował między innymi dla Ciebie, albo to będzie tutaj z tyłu, albo to będzie jedna tutaj z tych ławeczek z widokiem dosłownie na góry. Natomiast co tu będę robił, co będzie się działo w najbliższym tygodniu, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o Elite Expert Club. Mianowicie być może byłeś na ostatnim spotkaniu, jeżeli chodzi o nasz webinar, na którym to była pierwsza edycja, właśnie wyszła taka pierwsza edycja, którą startujemy, jeżeli chodzi o mentoring z tradingu, z nauki na tradingu, z nauki zarabiania, jeżeli chodzi o forex trading, ale też troszeczkę szersze o tym wszystkim pojęcie. To już wystartowało, tu już w środę mamy najbliższe spotkanie. Jeżeli byłeś na tym spotkaniu pierwszym, na którym było ponad 200 osób, jeżeli załapałeś się do tej grupy, która startuje, to już w środę najbliższą będziesz miał, będzie spotkanie, już powinieneś otrzymać maila. Jeżeli jeszcze nie otrzymałeś kontaktu z naszej strony, to ja bądź ktoś z naszego zespołu do Ciebie zadzwoni i wtedy dowiesz się wszystkiego. Natomiast jeżeli nie wiesz, o czym mówię, jeżeli nie miałeś okazji być na tym spotkaniu, to też najbliższą środę o godzinie 20 mój wspólnik Paweł Grądziuk opowie o właśnie swoich autorskich strategiach, jeżeli chodzi o trading. Opowie o tym, w jaki sposób on też zaczynał, co u niego dawało rezultaty. Pokaże jedną ze swoich autorskich strategii, która właśnie daje mu te rezultaty i też powie o tak zwanych trzech drogach, czyli trzech drogach, jeżeli chodzi o możliwość zarabiania na tradingu, ale w sposób skuteczny. Będzie to droga wolna, czyli uczysz się samemu z książek, z jakichś szkoleń, które znalazłeś w internecie, robisz to wszystko samemu. Opcja numer 2, czyli droga tak zwana szybsza, jest to droga, gdzie uczysz się z dobrych szkoleń, to powiedzmy sobie dobre szkolenia, jest wiele dobrych szkoleń, natomiast no tutaj w tej opcji numer 2 szybszej, no stety, niestety, ale uważamy, że wiele osób, większość osób i tak nie będzie zarabiała z tego względu, że nie można pewnie się skonsultować, nie ma się takiego mentora, który stoi obok ciebie i w związku z tym mojemu wspólnikowi Pawłowi bardzo daleko jest od sprzedaży jakichkolwiek szkoleń, z tego względu, że uważamy i też z naszego doświadczenia wynika, że to w perspektywie czasu nie daje takich efektów jak droga ekspresowa, czyli droga, gdzie poniekąd możesz rzeczy pewne konsultować, masz mentora, który koło ciebie stoi, masz osobę, której zawsze się możesz poradzić, nawet indywidualnie, i to zdecydowanie przyspiesza cały proces nauki i tak naprawdę efektów późniejszych dla ciebie, jeżeli chodzi o trading. Dlatego też, jeżeli jeszcze nie byłeś na tym spotkaniu, to w środę o godzinie 20 będziesz miał możliwość zobaczenia ponownie tego wszystkiego. Będą też bonusy o dużej wartości.
Przyjdź koniecznie, sprawdź, a ja zabieram się do pracy z pełną energią, z pełną motywacją do tego, że będzie się dużo działo w najbliższym tygodniu. Spodziewaj się też kontaktów ode mnie, tak jak powiedziałem, jeżeli jeszcze nie otrzymałeś kontaktu po webinarze, a jak nie byłeś na webinarze, to koniecznie, koniecznie bądź w środę o godzinie 20, a jak byłeś, jesteś na mentoringu, to też w środę już masz maila, dostałeś informację mailową, że już to wystartowało i tam znajdziesz instrukcję, co będziemy robić w najbliższych tygodniach, w najbliższych dniach. Pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie, Ireneusz Fudro.